Siemaneczko, witajcie z tej strony MKurowski, witam was w kolejnym odcinku serii Watch Dogs dwa. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że przejęliśmy ten statek, znaczy nie przejęliśmy tego statku, tylko no, por-, yy, wzięliśmy ten główny serwer, czy co tam, coś tam wzięliśmy, jakąś skrzynkę, nie pamiętam już co dokładnie. Także tamtą misję mamy za sobą. I także rozpoczniemy nową misję o nazwie Cała władza w nasze ręce. Czy mamy porozmawiać z Sitarą w dziupli? Także zaczynamy. Pogadajmy z Sitarą.
We've got all of DedSec dumpster diving through that Galilei intercept.
Anything good?
Metric a shit tons of good.
I've already picked out a serious opportunity for us. Turns out Congressman Thrust's re-election campaign is getting logistical support from Invite.
That's weird. And illegal.
Right? Why not just give them money?
The Invite's got years of collected data. I mean, that shit's worth way more than money.
But why back a doofus like Thruss? Dude couldn't tell his ass if someone fucking handed it to him.
Well, uh, let's mess him up, break some windows, <laughs> see what he does.
Yeah, create a reaction, might flush him out. Let's announce this. Marcus, you think you can, uh, bitch slap him for us?
Uh, yeah, I got something for him. I'm gonna go fuck up that big-ass billboard with his dumb face all over it. Send a clear message.
And I'm gonna hit up his campaign funding.
And I am going to fuck up his social media, and I am going to fuck up his website, and I am going to fuck up his online ads.
I'm gonna go for another beer.
No.
Your freedoms can only be protected if democracy thrives. But corporate interests are rigging the elections. Your elections. Your favorite social media giant, Invite, knows everything about you. And they're manipulating your feed to tailor your opinion to their interests. They are fooling you into voting for their puppet, Congressman Mark Thruss. Invite wields the single most powerful population control tool ever created. Defend democracy. Help us tear down Invite. Lend us your processing power by downloading our app, and together, we will expose Congressman Thruss. Join us. We are DedSec.
I to była najlepsza scenka, jaką w tej, jaką w tej grze widziałem. Najlepsza. Także wy wrzuć graffiti na, bil, na billboard Trasa.
Już każdy może się domyśleć czego, yy, yy, nawiązaniem Trasa do rzeczywistości. Każdy się może domyślić. Bo ja już nie będę mówił. Dlaczego Mark Trass nawiązuje w rzeczywistości? Uleje. To gdzie to jest na mapce? Yy, Okej, ludzie. To ja w takim razie przycinam i do usłyszenia na miejscu. Okej, ludzie, jesteśmy na miejscu. I wbijamy na ten jego cały yy, billboard. Tylko ja muszę znaleźć jeszcze tutaj coś takiego, żeby tam, żebym ja tam, żebym ja tam mógł wejść, bo to wiecie, samo dojechanie to... Nie, no nie przejdziesz tędy. A jest coś takiego jak, czajcie, jak winda czy coś. Schodzimy sobie dronem. Czy mamy terminal obwodu zamkniętego? Eee, nie, bo wiecie, tak patrzę, bo... Eee, no nie, to raczej się nie uda. Bo że mam tylko dronem na przykład pomalować, co? Czy muszę fizycznie? Nie, muszę fizycznie. Mm, no to dobra. Ludziska, jeśli mi to długo zejdzie, no to ja oczywiście przytnę, tak? To jest, to jest pewne. Jeśli mi to długo zejdzie. Okej, ludzie, już dotarłem na miejsce na, do tego billboardu, bo ja nie zauważyłem, że mogę użyć żurawia. I po prostu on był tam po drugiej stronie, trzeba było go tylko skierować i, i gotowe. Także wychodzimy i zaczynamy. No, bardzo szybko, Markus, poszło. Okej. Zajebiste jest to schodzenie saltem.
He'll know we're after him now.
Way to go. I've got a whole team of DedSec members out working on Thrust's other signs.
Nice.
Meanwhile, I put together a payload to deploy on Invite server.
Meet me outside Invite and I'll fill you in.
Sure, see you.
Spotkaj się z Sitarą w pobliżu Invite. Także kochani, to jest na pewno daleko, czyli tutaj. Także ja tutaj przycinam i usłyszymy się na miejscu. Okej ludzie, już jesteśmy. Także zaczynamy misję.
Nice work on the billboard. We wanted a reaction, we got a reaction.
Yeah?
We got an email between Thrust and his cronies. He's seriously pissed. He's trying to pass a law against groups with the capability of revealing proprietary directives and actions. That's us.
It sure sounds like something Invite would want. It's part of the reason why they're helping Thrust.
Mm-hmm. You need to hack into the C E O's office.
Oh, Mary Catskill.
And here's an exploit to open up the back door to the servers.
Tylko zapamiętaj sobie, Marku, że już raz żeśmy chcieli wejść do Invite i tam był Dusan, wyszedł.
Another U S B? I can start a damn store with these.
Just don't sell that one.
Także boję się, że to może być kolejny, wiecie, znowu nam się może nie udać, no bo był odcinek, w którym, w którym, w którym miałem iść tutaj do, do tego samego budynku Invite i spotkaliśmy tam Dusana.
You know, last time I was in here, things didn't go so well. Worst time ever, really.
Bad memories. They've increased security because of that, by the way.
Well, that's just great news.
Okej. Czyli znowu mamy kluczyk tutaj.
As a basic human right.
Miejsce dla skoczka. Oczywiście my się tutaj gdzieś y, ukryjemy. No może nie tutaj, bo to jest dość widocznym miejscu, chociaż nie no. Niech będzie tutaj. Okej. Jesteśmy. I powiesił mi się skoczek. Zdążę? E, zdążyłem. Więc ja tu jeszcze mogę zhakować.
A, tu jest wejście. Uwaga, leci nasz kluczyk. Okej, mamy klucz. A, skoczek nam został. To wchodzimy. Jedziemy dalej z tym Invite. Czyli mamy, że, że Invite naprawdę pomagał Thrasowi w wygraniu wyborów. A tutaj coś jest. Tu też są farmy serwerów Invite. Ale to nie to samo co Bloom. Ile tego w Bloom było? W Bloom to były cuda. Aha, i znowu obejście sieciowe. To kochani, wiecie co będzie, jeśli znowu mi to długo zajdzie, wiecie co będzie. Okej. Okej. Dobra, ludzie, to w takim razie ja już skończyłem i odblokowaliśmy sobie wiązanie. Także jedziemy.
Zamontuj podsłuch w telefonie prezesa Invite.
You the man.
Okay, what's up with this?
You seeing what I'm seeing?
Looks like... Shit!
They're using Bellwether. Damn. That means Blume is behind all this.
Oh, man, they're manipulating people into voting for Thruss.
Know what? Should be easy to refactor this to push against Thruss.
Ah, that's genius. Do it.
E, czyli widać, za wszystkim stoi Blume. Wszystko tutaj robi Blume.
Don't forget to tap the C E O's phone.
Headed there now.
What the?
Jesus.
A tu jest winda.
Who the fuck are you?
Musimy się z-, musimy się znowu dostać do góry.
Stupid pinche DedSec. Hang on! Wait, what was that? What kind of trouble you looking for, pendejo? Better keep walking.
Okej.
Oye, vato, you can't be here, man.
Dawaj szybciej, Markus.
Don't screw up your last chance.
Okej. No i furtka zainstalowana.
Phone tapped.
We'll record all her conversations. We'll get everything she says.
Tu mam się opuść biura Invite.
Now get the hell out of there.
Muszę wrócić do mojego auta, nie? No to tutaj. A nie, to jednak nie tutaj. Ale dobra, weźmiemy i jedziemy. Okej, i misja wykonana. To ludzie, jeśli ten odcinek wam się bardzo spodobał, zostawcie tutaj łapkę w górę, suba, komentarz, nie daliście jeszcze.
Okay, I'm out.
Josh is working on changing the invite algorithm to screw Thruss. Hey, one of the other candidates is having a campaign rally out in front of City Hall.
I might just meet you there.
Cool.
To w takim razie ludzie... To to jest daleko. E, to jest daleko. Chociaż nie, to nie jest daleko. E, bo ja nie wiem, ludzie, czy ja tego nie zostawię na następny odcinek.
I to zrobię, dobra. Ludzie, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dajcie lajka i suba, jeśli nie daliście jeszcze. Trzymajcie się. Cześć.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.